O Battlefieldzie 2042 zrobiłem dotychczas dwa filmy, jeden na poprzednim kanale i jeden na tym. Wydźwięk tych filmów ogólnie nie należał do zbytnio pozytywnych, co chyba nie powinno dziwić, a przynajmniej jeśli weźmiemy pod uwagę samą premierę. Po wielu patch notesach, kolejnych sezonach i usprawnieniach jest naturalnie o niebo lepiej. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, co by było, gdyby Battlefield 2042 nie był Battlefieldem? Siema, siema, z tej strony Dziki Gamer. BF 2042 to póki co najnowsza odsłona serii. Grze kilka dni temu stuknęły 3 lata, gdyż jej premiera odbyła się w listopadzie 2021 roku. Samo to wydarzenie okupione było obrazem nędzy i rozpaczy. Gra przede wszystkim na starcie była mega niedojebana. Wiadomo, nie pierwsza i nie ostatnia gra. Zwłaszcza spod szyldu EA Ćwoków. Wystarczy sobie przypomnieć choćby BFA 4, który też borykał się ze sporymi problemami, a teraz jest jedną z najmilej wspominanych części. No i nadal ogrywanych, choć już tylko na PC-tach i konsolach nowszych generacji. Jak ktoś nie wie, to niedawno zostały zamknięte serwery na Grajstację 3 i X-Kloska 360. Podczas premiery najnowszej części nie obyło się bez kontrowersji. I tutaj może zaraz zostanie na mnie wylana tona gówna, ale nie byłbym sobą, gdybym o tym nie wspomniał. No i ten kanał też nie byłby tym, czym jest aktualnie, czyli m.in. czarny humor, szczerość do bólu i brak poprawności politycznej. Dziki zawsze mówi to, co myśli. Twórcy zdecydowali się na umieszczenie w grze osoby niebinarnej, co wywołało gówno burzę w sieci. Jak mówiłem w poprzednim materiale o tym BF-ie, ja nie mam nic do takich osób. Być może nawet ktoś z was widzów do takich osób się zalicza i nic mi do tego, to jest indywidualna kwestia. Lecz widać ewidentnie, że chcieli wejść w dupkę takim osobom. No okej, mi informacja o jakiejś babce, która jednak się nią nie czuje, do szczęścia nie jest potrzebna. Ale jak słyszę w telewizji obrońców próbujących mi wmówić, że to jest coś normalnego, to nie, to nie jest normalne. To jest po prostu swego rodzaju dewiacja i tyle. Mój umysł pojmuje wbrew pozorom, że ktoś może nie czuć się w pełni kobietą czy mężczyzną, bądź będąc płci na przykład męskiej, czuć się bardziej kobietą. Nie zmienia to jednak faktu, że coś jest nie tak. Ale okej, nie ciągnijmy dalej tego tematu, choć chcę podkreślić, że dalej ma zastosowanie to, co mówiłem w pierwszym materiale na tym kanale. U mnie nie ma tematów tabu i czasami będą pojawiać się takie wstawki światopoglądowe, więc handluj z tym albo tam są drzwi.
Zajmijmy się już BF-iorem. Okazało się, że nie tylko postać w grze ma problemy z tożsamością, ale i sama gra takowe miała. Battlefield 2042 na bazie popularności Call of Duty Warzone miał być w pełni Battle Royalem. Dopiero na kilka miesięcy przed premierą zaczęło się odkręcanie i próba zrobienia z tego normalnego Battlefielda, tyle że z operatorami i innymi udziwnieniami. Nie bez powodu na serwerze może brać udział 128 osób naraz. Zresztą gra po premierze nie miała nawet tablicy wyników z prawdziwego zdarzenia, to o czym my tu mówimy? No tak, po chuj w Battle Royalu tablica wyników. Tylko info o fragach i w sumie tyle. Ale jakby tak rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady. A tak serio, jakby spojrzeć na tę grę z trochę innej strony. Po prostu jak na osobny tytuł, a nie grę z serii Battlefield. Mi osobiście gra się lepiej, wyzbywając się tego przekonania, że o panie, kiedyś to było zajebiście, poprzednie Battlefieldy to dupsko urywały, a ten to krap totalny. Nie ma co za dużo analizować, tylko grać. Wystarczy spojrzeć na Delta Force, które niedawno można było ograć, a w przyszłym roku nastąpić ma już premiera. Swoją drogą, teraz odpalili zamknięte techniczne testy, w których będzie też już dodatkowy content. Z gierki robiłem też materiał, jakby ktoś był zainteresowany, to w opisie i na końcu filmu będzie link. Tam jakoś nie odczułem gównoburzy, że baby biegają po polu bitwy, czy że są kolejni operatorzy. Owszem, zdarzały się takie opinie, ale trafiłem na naprawdę niewiele. Bardziej to chodziło o powtarzalność modeli postaci. Mieliśmy istną wojnę klonów. Nawet teraz na opublikowanym kilka dni temu trailerze dalej widać te same powtarzające się ryje, znaczy modele. Ale mimo to, że jestem grową konserwą, to bawiłem się tam całkiem przyzwoicie. Podobne uczucie towarzyszy mi teraz grając w BFA 2042. Nie mówię, że jest idealnie, bo oczywiście nie jest. Niektóre rzeczy nadal mnie irytują, jak choćby to, jaka ta gra jest w cudzysłowie grzeczna. I tutaj też mogłaby być wojna klonów, ale skinów dla bezpatusów jest na tyle dużo, że raczej jest całkiem różnorodnie. Oczywiście zjeboskórki też są niestety, ale do Warzona to i tak nadal daleko. Ale okej, da się to przełknąć. Po prostu pewne aspekty potrafią mocno działać na psychikę człowieka i sądzę, że nawet to, iż jest to gra z serii Battlefield, może mieć wpływ na nasze końcowe postrzeganie gry. Oho, dziki już zaczyna pierdolić i zagłębia się w meandry ludzkiego umysłu. Nie, nie, w żadnym razie. No dobra, może trochę. Przez jakieś pół roku albo i lepiej nie odpalałem tej gry w ogóle. Do nagrywek do tego materiału zagrałem kilka rundek. Po prostu jest pomysł na film, to siadam, nagrywam i montuję. I kurde, grało się całkiem przyjemnie. Na tyle, że oczywiście zamiast robić materiał, to wolałem zagrać jeszcze kilka rundek, a co tam, film nie zając mi ucieknie. Za to widzowie już mogą spierdolić.
Nie da się ukryć, że gra poczyniła znaczne postępy od premiery. Sądzę, że ludzie też to zauważyli, bo aktualnie w tę grę pyka mniej więcej tyle osób, co w Battlefielda 5. Przynajmniej tak wynika ze statystyk Steam Charts. Warto dodać też, że nie każdy ma grę na Steamie, bo może mieć też dodaną ją w aplikacji EA. Wtedy ta statystyka powinna wyglądać jeszcze lepiej. I może nie są to tłumy, ale spokojnie jest z kim grać. No to teraz pozostaje nam grać w tego BFA bądź w starsze odsłony w oczekiwaniu na nową część. Ja tam się cieszę, że będzie z powrotem kampania. Wbrew temu, co mówią masy, uważam, że jej brak odbił się na sukcesie Battlefielda 2042, mimo iż większość osób mówi, że BF to tylko multiplayer. Co by twórcy nie mówili, to najambitniejszy projekt, więc imo trzeba podchodzić do tego z wielką rezerwą. No bo przecież nie powiedzą: hej, to nasz najbardziej zjebany projekt, z jakim się mierzymy, ale przecież jesteście ciemniakami i wystarczy, że wstawimy nazwę Battlefield 6 i już będziecie łykać jak Sasha Grey. Poniekąd mam wrażenie, że tutaj też tak było, no i wcześniej w sumie trochę też. A wy jak tam? Gracie dalej w 2042? Tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się dzikusy.